Cześć, witam Was, witam Was Bartek, kanał Coffee Doctor, cześć. Wróćmy dzisiaj do tematu filmu ze środy, do polecanych ekspresów listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Słuchajcie, bo się dużo działo w komentarzach. Poza tym na TikToku skrót tego filmu poleciał. Na ten moment ma, a nawet zobaczmy, słuchajcie. Na ten moment ma, nie umiem włączyć, trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy wyświetleń ten film, ale zaczniemy od YouTube'a, no bo to YouTube, tak, jest dla mnie tutaj kluczem. Omówimy sobie komentarze, słuchajcie, bo wiele rzeczy, na wiele rzeczy troszeczkę źle patrzycie. Po prostu je omówmy, także słuchajcie, dzisiaj pogadankowo wracamy do tematu polecajek. Oczywiście wszystkie pytania, wszystkie komentarze mile widziane. Yy, zaczynamy! I od razu mamy komentarze, lecimy po kolei. Yy, od razu mówię, pomijam trollerskie komentarze, komentarze nie wnoszące nic do sprawy. Chodzi o to, żeby ten film jakąś merytorykę posiadał, a więc yy, podoba wam się mój pomysł, yy, to nie jedyny komentarz, tutaj Libre Service Wiktor akurat pisze o pomyśle przerzucenia tipów z live'ów na uzbieranie, na przykład w tym przypadku na DeLonghi Rivella, kupienie tego ekspresu przeze mnie, rozebranie go, przetestowanie, obejrzenie, powiedzenie z własnego zdania, a potem zrobienie jakiegoś konkursu, żeby ktoś z was mógł sobie ten ekspres zgarnąć, więc będziemy to robić po nowym roku. Lecimy dalej. Dla osób, które nie widziały poprzedniego filmu, w środę był, macie zlinkowany w opisie, film o moich polecajkach, moich polecanych ekspresach. Totalnie subiektywnie, żeby wam pomóc, bardzo często to pytacie i to są komentarze właśnie do tego filmu. Akurat mamy reklamę Rankomatu przy okazji, ale to nie jest współpraca, po prostu na koncie, na tym koncie nie mam YouTube Premium. Jaki ekspres do kawy wybrać? Moje typy, listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przechodzimy dalej. W domu mam Nivonę, a w pracy Melitę. Fajnie, że wiele elementów jest takich samych i już ogarnąłem podstawowe naprawy dzięki temu kanałowi. Brawo! Melita lepiej spienia mleko, a sama kawa w obu ekspresach jest naprawdę super. Moją polecajką, jak wiecie, jeśli nie oglądaliście, obejrzyjcie. Topką taką jest Melita Laetitia O T, czyli ekspres za około tysiąc siedemset złotych, mający One Touch Cappuccino, czyli mleko, mleczne kawy robiące się za jednym przyciskiem, robiący kawę całkiem niezłą, duży zaparzacz. Ja nie mówię, że to jest najlepszy ekspres, słuchajcie, na świecie. Melita Laetitia O T i powtarzam to wyraźnie, nie płaci mi za to Melita, szkoda. Jest moją topką stosunek jakości do ceny, bo za tysiąc siedemset, a ponoć można wyrwać taniej, a może będzie w grudniu można wyrwać jeszcze taniej. Yy, macie i kawę, i mleko, i wszystko, co tak naprawdę potrzebujecie w ekspresie. Lecimy dalej z komentarzami, bo tu jest ich dwieście, słuchajcie, nie będziemy oczywiście wszystkich czytać, ale na TikToku jest ich milion. Mam drugi miesiąc ekspres Melita Laetitia, jest, jestem bardzo zadowolony, podobnie jak inni domownicy korzystający z tego urządzenia. Cieszę się tym bardziej, że to był mój świadomy wybór poprzedzony różnymi opiniami i parametrami, a także stosunek jakości do ceny. Po Twoich opiniach i ocenach jako profesjonalisty z tej branży, peany, wiecie, <laughs> na temat Kofika zawsze mile widziane. Żartuję oczywiście. Eee, Musiałem pokazać ostatni filmik żonie, aby miała świadomość, jaki jej mąż jest ekspertem. Brawo, panie mężu, panie Jarku. Tutaj to post pochwalny tak naprawdę. Lecimy do postów, które chciałbym znaleźć na szybko. Melita, Megapianka, bardzo dużo z was. Pamiętajcie, że w tym materiale zlinkowane mieliście też materiały z grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i z czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tam też polecałem tą Melitę. Masa z was pisała mi i tu, i na mailu, i na Messengerze, i na wszelkich formach komunikacji, że kupiliście Melitę, jesteście zadowoleni. Więc to pokazuje, że no coś w tym jest, że ten ekspres jest niezły. Ja to powtarzam wielokrotnie, mimo że jest mi to zarzucane, że Melita mi za to płaci. Nie płaci. Ja po prostu, tak jak cały ten kanał, jeśli oglądacie go od zawsze, to wiecie, że ja tutaj się nie sprzedaję. Ja mówię o ekspresach to, co o nich sądzę. Możecie się ze mną zgadzać, możecie się ze mną nie zgadzać, ale nie możecie mi zarzucić, że ja tu jestem stronniczy dla Melity, bo ona mi za to płaci. Nie, ja zawsze o Melicie mówiłem dobrze. Jeśli Melita chciałaby mi za to zapłacić, nie ma problemu, bardzo chętnie, bo jak ktoś chce zapłacić za reklamę czegoś, co ja uważam za dobre, to okej. Nie będę reklamował czegoś, co osobiście uważam za szrot, bo to by było nie fair w stosunku do was, tak? Ja biorę pieniądze, wam mówię, że coś jest dobre, a tak naprawdę takie nie jest. To, to, to się nie, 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 jakby nie gryzie się to z sensem tego kanału, po co on powstał. Odpłynął, wraca. <laughs> Jak zwykle dobra robota. Co mnie tak nos swędzi? Ktoś mnie obgaduje. Jak zwykle dobra robota, w pełni się zgadzam, że większość funkcji to jest ważny komentarz, bo zasadą moich polecajek jest zawsze ekspres. Czy ja jestem wyraźny? Chyba tak. Ekspres kupujemy najtańszy, wszystko mający, gdzie w słowie wszystko mający mieści się to, co potrzebujemy. Uwierzcie mi, nie będziecie pili piętnastu rodzajów kaw. Może na początku w formie zabawy. Niepotrzebne wam są bluetoothy. Ekran nie jest wam potrzebny, jest przydatny, owszem, więc jeśli chcecie, ok. I to jest komentarz mniej więcej na ten temat. Jak zwykle dobra robota. Chwalimy się. W pełni zgadzam się z tym, że większość funkcji w topowych modelach producentów ekspresów automatycznych jest przerostem formy nad treścią. W prostocie siła. Tak. Sam pijam jedynie trzy rodzaje kawy: espresso, americano i cappuccino. U mnie jest dokładnie tak samo. A zabawa polega na ciągłym dążeniu do doskonałości w przygotowywaniu tych kaw, w czym niewątpliwie pomaga ekspres kolbowy. Zgadza się. Automat to automat. Spójrzcie na Nivonę Cube. Ważna, ważna, doskonała informacja. Słuchajcie. We wtorek ma mieć ekspres Nivona serii osiem jeden, czyli ten najnowszy. Będziemy pewnie w przyszłą sobotę, czyli już za tydzień, testować ten ekspres, tak jak była testowana Nivona Cube. Ja przy okazji, bo przypomniałem sobie, przypomnę Wam o możliwości zamawiania kaw przepychotek. Mocna dzida dziewięćdziesiąt procent robusta, dziesięć procent arabika. Tu za mną stoją czerwona sześćdziesiąt procent arabika, czterdzieści procent robusta i zielona, o matko zegnę się, osiemdziesiąt pięć procent arabika, piętnaście procent robusta. Tu, przypomnę jeszcze raz, dziewięćdziesiąt procent robusty. Kawa dla koneserów, siekiera. Wszystkie te kawki możecie zamówić, a przypominam, że przed świętami będzie trzeba robić to wcześniej. Mail kawa małpa coffee doctor kropka p l, napiszcie maila, tylko tak zamawiamy. W odpowiedzi ode mnie otrzymacie formatkę, regułkę i informację jak. Więc wystarczy napisać kofik, prześlij informacje dotyczące zamówień kawy. Tyle.
Wracamy. Też czekam na Rivelle, DeLonghi Rivella, tu jest mowa o tym modelu, właśnie w tym kolorze, co mówiłeś. One są w takich pastelowych kolorach. Tak, będziemy od stycznia robić akcję Tipply donate'ową, uzbieramy na ten ekspres i ktoś z Was go wygra. Będzie to konkurs, nie loteria. Jak sami wiemy, loterie nie są teraz w, w trendzie, ale to, to przyszły rok. I tu mamy kolejny komentarz. Czy poleciłbyś Melitę T-Smart? Pomijam Darka, który pisze, że wybrał Melitę i jest super. No już pomijmy te posty pochwalne, jest ich wiele i, i dziękczynne, nazwijmy to. Czy poleciłbyś Melitę T-Smart? Rozważam jej zakup. Bardzo często pytacie, dostaliście tu zestaw moich polecajek, gdzie na pierwszym miejscu jest Melita, na drugim Nivona, na trzecim Jura z zaznaczeniem, że jest to dwa razy tyle kasy potrzebne. Potem jest bodaj DeLonghi, e, Siemens E Q sześć i, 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 i Philips na końcu. Ja się wypowiadam na temat tak, tych, co mówiłem, najtańszych, wszystko mających ekspresów, natomiast ja nie potrafię wam nawet na to odpowiedzieć, czy generalnie w ramach danego producenta wszystkie ekspresy, tak jak mówię, że Melita jest niezła, wszystkie ekspresy są niezłe, one mają różnice. Ja tych różnic, słuchajcie, nawet często gęsto nie znam, bo ja się zajmowałem i zajmuję naprawami ekspresów, nie zajmuję się sprzedażą. Pytacie mnie o rzeczy, które możecie wyczytać w specyfikacjach tych ekspresów tak naprawdę. Zerkam tu, bo mam cały czas wrażenie, że jestem niewyraźny, ale to chyba ja niewyraźnie widzę przez tą lampę, która mi świeci prosto w oczy. Wracając, są pewne, znaczy to jakby ja wam nie bronię tych pytań, tylko ja często wam nie potrafię na nie odpowiedzieć. Natomiast na przykład e, są pułapki Siemens E Q sześć, a Siemens E Q pięćset, bo na przykład mamy Siemens E Q sześć z S trzysta, Siemens E Q sześć S pięćset, Siemens E Q sześć S siedemset. To jest to samo, różni się tam ciśnieniem pompy, co jest bez znaczenia według mnie, ale generalnie jest to Siemens E Q sześć, ale mamy Siemens E Q pięćset, Siemens E Q trzysta. Mylo-, mylące, nie wiem czemu Siemens tak to, tę serię nazwał, a to są zupełnie inne ekspresy z zupełnie innym zaparzaczem. Zwróćcie na to uwagę na filmie z, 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 ze środy, ze środy, ostatniej środy, bo to jest game changer, ta różnica. Na korzyść, na niekorzyść E Q pięćset, E Q trzysta, E Q sześć trzysta, S trzysta, E Q sześć, S pięćset. Zwracam waszą uwagę, wielu z was się myli, nawet w komentarzach na to zwróciłem uwagę, być może, że do tego komentarza dotrzemy. To jest bardzo ważne. Seba. Świetny pomysł z tym ekspresem, będziemy sprawdzać bebechy. To wracamy do tematu zbierania na ekspres i robienia z niego, na niego konkursu. Melita T-Smart, Gaggia Prestige. Gaggia ja nie naprawiam, nie naprawiałem. Gaggia to Saeco. Nie miałem do czynienia z tym ekspresem i tu też pamiętajcie, jak ja nie miałem z jakimś ekspresem do czynienia z danym modelem, to nie usłyszycie ode mnie opinii na jego temat, bo ja mam jakieś opinie zasłyszane, natomiast ja wyznaję zasadę mówienia o rzeczach, o których coś wiem.
I nawet jeśli wszyscy, to jest tak jak z opiniami o filmach czy grach, jeśli wszyscy mówią, że dany ekspres, czy firma, czy gra jest zła, ja nie będę się wypowiadał na podstawie tego, co mówią inni. Ja się staram wypowiadać na podstawie tego, co ja doświadczyłem z danym filmem, grą czy ekspresem. Więc jeśli ja na przykład T-Smarta nie kojarzę, żebym miał w rękach, jeśli chodzi tu o ten komentarz. Natomiast Melita Caffeo, bo Melit, w Melicie też jest niespodzianka pewna, na przykład Melita Caffeo, teraz chyba już tylko Solo się nazywa, Melita Solo, Melita Purista, czyli dwa ekspresy, które robią tylko czarną kawę. Melita, jest Melita Solo and Milk z dołożonym ręcznym mlekiem i Melita Laticia O T to są ekspresy z dużym zaparzaczem. One mają duży zaparzacz, taki staroszkolny, natomiast już kolejne modele, podejrzewam, że T-Smart, T-Smart też, mają zaparzacz identyczny jak w Nivonie. Czy jest różnica? Jest. Na korzyść jakiego? Moim zdaniem na korzyść tego większego. Nie ma problemów z miękką wodą, chociaż w Melicie ja się z tym nie spotkałem. W Nivonie jest problem z tym samym zaparzaczem. Yy, większy zaparzacz więcej kawy mieści. Lepiej pracuje moim zdaniem. No, takie jest moje zdanie, słuchajcie. To wszystko, pamiętajcie, co ja mówię, to jest moje subiektywne zdanie. To nie, ja nie jestem alfą i omegą. Mam jakieś tam doświadczenie nastoletnie na ten temat i na podstawie tego doświadczenia wyciągam pewne wnioski. Dlatego na przykład też w tych filmach staram się nie mówić o awaryjności, chyba że coś uważam za bardzo nieudane, jak wspomniany w serii E Q pięćset, E Q siedemset, E Q trzysta e, zaparzacz i przekładnia. Wtedy wam o tym wspominam, bo to jest... No, pooglądajcie filmy na innych kanałach, natomiast staram się unikać mówienia o awaryjności, bo po pierwsze, macie rozszerzone gwarancje, wiadomo, zawsze jest ból, jak ekspres trafi do, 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 do naprawy, bo to trwa, ale ja się staram na tym nie skupiać i mówię tylko o rzeczach, co ma przewagę, co nie ma. Dobra, lećmy dalej, bo filmu mamy już jedenaście minut, a ja na trzy komentarze opisałem. Łapka w górę, łapka w górę. Do mnie właśnie dotarł Sage Express. Słuchajcie, w moim życiu serwisowym, jeśli chodzi o ekspresy, jakoś Sagę mnie, Sasz, Sagę, ja nawet nie wiem, jak to się wymawia, poprawcie mnie. Omijała mnie ta firma. Nie naprawiałem jej nigdy, właściwie nie miałem w rękach. W weekend byłem, nie w weekend, wczoraj byłem po siłowni w markecie z elektroniką, no już nie będę robił reklamy za darmo, i oglądałem to Sagę. Ja będę mówił Sagę, tak jak się pisze. Pewnie mnie poprawicie. Oglądałem i wygląda to solidnie. Tanio nie jest, wygląda to solidnie. Nawet stało Sagę i obok stał DeLonghi La Specialista, który też uważam za niezły ekspres. To są kolbowe już takie półprofesjonalne w cudzysłowie, ale pierwsza rzecz, na jaką zwróciłem uwagę, w DeLonghi bardzo małe fi sitka w kolbie. Fi w sensie średnica, tak? W Sagę, Sasz, <laughs> gryzie mnie to, muszę się dowiedzieć, jak to się czyta. Sitko jest, o ile nie takie samo fi, to praktycznie takie samo jak w gastronomicznych ekspresach. Zwraca to uwagę. Pamiętajcie, im większa powierzchnia showera, prysznica, bo to shower screen się nazywa, w portafiltrze, czyli im więcej wody gorącej na większą powierzchnię kawy działa, tym lepiej ta kawa się parzy. Im mniejsze to fi, ta średnica, no to mniejsza jest ta powierzchnia, tej kawy musi być więcej i tak dalej, i tak dalej. No tutaj Prośba do Was gorąca, bo napisałem również do firmy Sash Sage, że bardzo chętnie bym się bawitkował ich którymś ekspresem, nie w formie płatnej recenzji, pokazać, poda- podać swoją szczerą opinię, nie, w jakiejś tam formie współpracy. Możecie napisać, jeśli tylko mogę Was o to prosić, w komentarzu pod tym filmem hashtag Sage. Hashtag Sage, może mnie zauważą, może będą chcieli, a to z korzyścią będzie dla nas wszystkich. Po prostu obejrzymy ten ekspres tak, jak oglądaliśmy tą Nivonę Cube yy, tydzień temu. Tak. I przypominam, w najbliższą sobotę oglądamy nówkę sztukę, funkiel, nówkę, słuchajcie, wyciągniętą prosto z pudełka. Wiem, że jedzie do mnie od Wojtka, więc Wojtek punktuje tu u nas na kanale. Przy okazji powiem wam ciekawostkę, jak nie zapomnę później, co się działo po filmie o Nivonie Cube, ale to <laughs> jeszcze mi dajcie chwilę, bo tu widzę właśnie Silverstone. Do mnie właśnie dotarł Sage Impress Express parę dni temu, jestem mega zadowolony. No ja słyszałem dużo dobrego o tych ekspresach, ale tak jak powiedziałem przed chwilą, dopóki w łapki nie dostanę, to nie. Pomysł z testem popieram, tak to chodzi o Rivelle. Oglądam pana filmu, wybrałem Melita Laticia, praktycznie instrukcji nie czytałem, kawa pyszna, super. Chodziło mi o zwrócenie uwagi, tu jakieś porady nie na temat. Co z głośnością? Melita jest taka, powiedzmy, średnia półka głośności. Nivona jest cichsza, moim zdaniem, Siemens jest cichszy. Eee, bardzo często, ja być może tu znajdę... O! Tu mamy pytanie. Kamilos. Melita Laticia O T F trzydzieści zero sto. Czy warto dopłacić stówkę do Melita F pięćdziesiąt trzy? Żonie bardziej się podoba. No to tak jak ja już wam mówiłem, o gustach się nie dyskutuje. Natomiast nie pytajcie mnie, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo częste pytanie. Czy warto kupić Express X? Czy warto dołożyć w, da- w ramach danego modelu z Expressu X do X kwadrat? Ja tego nie wiem. Czy warto, to też się często pojawia, teraz nawiążę, bo ostatnio nawet było pytanie na streamach PlayStation Polska, czy warto kupić daną grę. No kto wam odpowie na to, jak nie wy sami? I tak samo jest z Expressem. Każdy ma inne potrzeby, każdy ma inny gust, inny portfel, więc ja wam wskazuję pewne wady ekspresów, pewne zalety, już jakieś poważniejsze wnioski, to musicie wyciągnąć, oglądając moje filmy na kanale. Ja nie chcę budować też, słuchajcie, yy, kontentu tego kanału na jakby czarnym P R-ze. Nie będę robił filmów, że dany ekspres to jest gówno, nie kupujcie go. Nie. Zwracam uwagę, natomiast spójrzcie, ile ja ekspresów jakich naprawiam na tych filmach, które są najczęstsze, jakie są usterki. Po to macie te ponad dwieście filmów, żeby sobie wyciągać wnioski. Nie oczekujcie ode mnie, że ja wam będę paluszkiem pokazywał ten B, ten dobry. Ja wam w tym filmie ze środy pokazałem, co osobiście ja bym sobie kupił. Tak naprawdę ten film miał taki sens. Gdybym teraz kupował ekspres nowy, To który bym sobie kupił i w jakiej kolejności? Myślę jeszcze o filmie zrobienia Wam rankingu mojego subiektywnego ekspresów topka, w sensie nie patrzymy na kasę, tylko idziemy od Jury Z dziesięć w dół, bo tak, uważam Jurę Z dziesięć za najlepszy ekspres w tym zestawieniu, ale nie patrząc na cenę, bo w momencie spojrzenia na cenę już go nie uważam za najlepszy. I cenę serwisu. Zrobię takie, może jeszcze w grudniu, postaram się, żebyście mogli decyzje zakupowe podejmować. Nawet postaram się, może nie za tydzień, chyba że w środę, bo za tydzień mamy plan zobaczyć tą nową Nivonę. Zrobić Wam ranking topka, bez względu na, bez, jakby cena nie gra roli, zrobić Wam topkę według mnie ekspresów tanich, czyli jakiś kolbóweczek, jakichś tań, najtańszych automatów, chociaż najtańsze automaty to już widzieliście w poprzednim filmie w stosunku do jakości. Yy, bo pytacie o to, bo pytacie o to, więc być może coś takiego zrobię, a nawet na pewno. Lecimy dalej, bo jeszcze mamy przejść do TikToka. piętnaście minut filmu, daję sobie jeszcze dziesięć i już was, słuchajcie, nie męczę przy sobocie. Ja mam przelewowy, też robi kawę. Mniej problemów z naprawami, a jak ulegnie awarii, to można zakupić nowy. No kurczę, sposobów, panie ponury grabarzu, zawsze mnie ten nick bawi. Jest wiele, jest aeropress, jest French press, jest przelew, jest parzenie oczywiście w ekspresie ciśnieniowym, parzucha babcina. Metod parzenia kawy jest wiele i to nie jest tak, że któraś jest dla ciebie, drogi widzu, najlepsza. To ty wybierasz, pamiętaj. I nie jest wstydem picie kawy z mlekiem, bo to też często słyszę, że prawdziwy kawosz kapuczyny nie pije. O. Tyle mam do powiedzenia na ten temat. Jakie ma pan doświadczenie z ekspresem Philips LatteGo, konkretny model? Takie samo jak ze wszystkimi Philipsami. LatteGo. To jest seria LatteGo. Też pamiętajcie, że wiele ekspresów z danej firmy, na przykład DeLonghi, praktycznie ma dwa rodzaje systemu zaparzania. Albo windę taką bujaną z przodu w tych tańszych modelach, albo windę skośną w większości już w tej chwili. Dwa rodzaje zaparzaczy różniących się szczegółami. Nivona, każdy system zaparzania w Nivonie jest taki sam, w Melicie jest taki sam z zastrzeżeniem, że są dwa różne zaparzacze, to co mówiłem wcześniej. Więc czy ty mnie zapytasz, drogi widzu, drogi, drogi, droga Junio, Junia, czy mnie zapytasz o LatteGo pięć cztery cztery siedem, czy o niższy, czy o wyższy, on się będzie różnił panelem, większą ilością opcji, ale środek to bebechy są praktycznie identyczne. Są wyjątki. W niektórych ekspresach, jak jest droższy, są dwie grzałki zamiast jednej, ale to są szczegóły, słuchajcie. Więc kupowanie ekspresu za dziesięć tysięcy niekoniecznie jest uzasadnione, jakby cena nie jest współmierna do tego, co jest w środku, tylko bardziej do gadżetów, chromów, pseudochromów, cudów. Na tym to polega. Eee, Melita Passione również jest godna polecenia, to jest to, o czym mówiłem. Nie wiem, nie wiem, jeżeli Latisha jest godna polecenia, to Passione też. Im mniej rzeczy w ekspresie, im mniej bajerów, tym mniej rzeczy może się zepsuć. To jest oczywiste, tak? Kiedyś w samochodach, jak się coś zepsuło, to się brało klucze, młotek, kombinerki i naprawiało. Teraz świeci ci się check engine do serwisu, nic więcej nie zrobisz. Tak to działa.
Yy, dwa pytania. Czy Melita F pięćdziesiąt trzy, czyli wracamy do tematu, czy dany ekspres jest warty zakupu? Ja, o, i to też jest ważne, Damian. Ja osobiście przy zakupie ekspresu zwrócę jeszcze uwagę na to, żeby miał wyświetlacz chociażby najprostszy. Dla niektórych jest to ważne. Rzeczywiście jest łatwiej, bo kontrolki trzeba znać ich znaczenie, co która oznacza, wyświetlacz wam wszystko mówi. Yy, przyspieszamy. Poprawiliście mnie, bardzo dziękuję, wielu z was mnie poprawiło, że Jura C osiem ma duży zaparzacz. Ja tego nie byłem pewien, nie wiedziałem. Dowiedziałem się też, że tak jak w mojej Jurze Ena yy, Micro dziewięć, nie ma możliwości w C osiem spienienia samego mleka, trzeba ją, no trzeba to robić sposobem. Dziwne, dziwne i to też w mojej Jurze mnie zawsze dziwiło, że nie mogę spienić tak zwanego baby chino zrobić. Da się to oszukać. No i dalej już piszecie, że ten pomysł jest dobry, tutaj komentarze się powtarzają. Pytacie często o ekspresy Tchibo, czemu ich nie polecam, i o ekspresy Beko, czemu ich nie polecam. Słuchajcie, jakieś Ariette, jakieś... Ja wam powiem tylko jedno. Kupujcie ekspresy firm, które produkują ekspresy. Beko, jak wiecie, produkuje wszystko. Tchibo kojarzy się no tylko z kawą, tak? Obejrzyjcie ten ekspres, spójrzcie, jaki on ma zaparzacz. Ja ich nie polecam, bo to są według mnie wynalazki. I, nie, i to jest moje prywatne zdanie. Małe są, ładne są. Można je kupować, wiecie, wszystko jest dla ludzi, ale jeśli pytacie mnie, czy ja bym je polecił? Nie, nie poleciłbym ich. Dobra, przejdźmy, słuchajcie, do TikToka, bo jest dwadzieścia minut materiału. Zanudzę was. Film poszedł fajnie, bo film poszedł na trzysta czterdzieści już tysięcy. Klikam. Słuchajcie, na TikToku, jak sami się pewnie domyślacie, komentarze mają troszeczkę inną specyfikę. <laughs> Przelecimy przez kilka. I tu się powtarzają te same, słuchajcie, problemy. W sensie problemy w pytaniach waszych. Czy poleca pan również Melita F pięćdziesiąt trzy? Ja polecam Melitę F pięćdziesiąt trzy, ekspres bardziej skomplikowany. Częściej je widywałem w serwisie u siebie. Z czego to wynika, do końca wam nie powiem, ale częściej były u mnie w serwisie niż Laticia, niż Solo, niż Purista. Purista to chyba jedną tylko naprawiałem przez parę lat. Mam Melitę Latte Select, polecam każdemu. A jakie ekspresy kolbowe? Ja kolbówek nie naprawiam, coś tam o nich wiem, ale bardziej o gastro, kolbówkach. Tak jak mówiłem, zrobię wam jakiś ranking. Poczytam trochę o nich i zrobię wam jakiś ranking. Od dziesięciu lat mamy w pracy DeLonghi. To mi się bardzo podoba, nawiązując do kolejnego komentarza. Tu przelecimy tylko kilka, bo ich tu jest dwieście dwadzieścia siedem, słuchajcie. Że wy się też chwalicie swoimi ekspresami. I to też jest taki częsty problem. Problem, nie problem. Ja robię ten film, żeby wam powiedzieć, na co zwracać uwagę też w komentarzach, jak czytacie, bo jak szukacie ekspresu, to potem sobie czytacie, co ludzie piszą, tak? Yy, co widzę, bo jest interakcja też między wami, poza mną w tych komentarzach. Yy, to, że ktoś pisze, mam od lat DeLonghi, jest super, polecam, nigdy się nie psuje. Albo na przykład spotykam się z takimi zarzutami, że ja coś mówię złego na, o jakimś danym ekspresie złego. Wytykam, że jest awaryjny. Yy, I jest kilka komentarzy pod spodem, co pan pieprzysz, panie, bo ja mam i siostra ma i kuzyn ma i one się nigdy nie popsuły i co pan pieprzysz, że one są awaryjne? Ja to powtarzam. Ty, drogi widzu, masz swój ekspres, kuzyn ma i siostra ma. Czyli trzy. Nie wyciągaj na podstawie trzech waszych ekspresów wniosków na temat całego rynku, czy całej marki, czy całej serii, czy całego modelu, bo ja tych ekspresów, uwierz mi, miałem w tysiącach w rękach i wydaje mi się, że trochę więcej wiem, tak nieskromnie powiem, na temat danej marki niż ty. I takich, y, takie się bardzo często spotykają. Najczęściej one są grzeczne, albo najczęściej jest to napisane w taki sposób, że ja mówię, że dany ekspres jest awaryjny, a ktoś pisze, a mój służy od pięciu lat. No i ja mu wtedy piszę i świetnie, niech służy następne pięć. Ale dużo jest uszczypliwych, no ale to internet jest uszczypliwym miejscem, wiemy o tym. Dużo jest wulgarnych, wy ich oczywiście nie widzicie, bo większość wyłapuje system jakby YouTube'a, a całą resztę wywalam ja. Zapraszam was na nasz serwer Discord, tamte komentarze pokazuję. Mamy tam zakładkę ciekawe komentarze na YouTube i tam sobie je wrzucamy, czy ja, czy, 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 czy jakby członkowie Discorda naszego Coffee Doctor. Yy, mamy taką zakładkę, mamy w ogóle dużo dziwnych zakładek. Wczoraj była impreza na Discordzie yy, online'owa. Tylko pamiętajcie, dostęp do Discord dostajecie za wsparcie kanału na YouTube. Jest to coś dodatkowego, nie jest to wsparcie jakieś wielkie. Ja coś z tego mam, to zabiera też mój czas, poświęcam mój czas dodatkowo. Na Discordzie również możecie pytać o porady, co czynicie. Na każdym kanale komunikacji ja tylko tam udzielam porad, plus ewentualnie odpowiadam na komentarze na YouTubie. Zapraszam, link do Discorda jest również w opisie filmu. Grupa na Facebooku wspomniałem. Przypominam, zajrzyjcie, macie w opisie filmu, zajrzyjcie, ja wam tu też wyświetlę. Zajrzyjcie na sociale, polubcie mnie na Instagramie. Staram się teraz, mając troszeczkę więcej czasu, rozruszać wszystkie sociale. Facebook, Instagram, TikTok. No właśnie macie go przed oczami. Mam czternaście tysięcy ponad obserwujących. Wydaje mi się, że to nieźle. Na YouTubie za chwileczkę już, ale to zapowiem konkretnie, będzie live na dwadzieścia pięć tysięcy subów. Zapraszam. Lecimy z komentarzami, bo oczywiście jak zwykle Kofik popłynął nie w tą stronę, co trzeba. Prawie dwa lata temu wybrałem ekspres do dwa i pół tysiąca, padło na Melitę z, numerem, z numeru jeden, czyli Latisię. Z researchu Nivona ma ten sam młynek i zaparzacz, a ekspres godny polecenia. Zgadza się. Yy, a który z ekspresów z kolorowym wyświetlaczem głównie mleczne kawy? No słuchajcie, wyświetlacz dla mnie nie ma żadnego znaczenia. Nie pytajcie mnie o takie rzeczy, bo mnie to tak naprawdę nie jest dla mnie żadnym argumentem wyświetlacz w ekspresie, że on jest kolorowy. To nie, to nie robi kawy. Kolorowy wyświetlacz wam nie robi kawy, więc takie rzeczy sprawdzajcie sobie. Macie polecajki, macie dwieście filmów, jakieś wnioski możecie wyciągnąć, a takie rzeczy to już musicie sobie sprawdzać sami. Szczerze, bo ja szczerze nawet nie wiem. W Siemensie jest niebieski chyba tło wyświetlacza, tyle pamiętam. W mojej Jurze jest czerwone i zielone. Zielone jak jest wszystko ok, czerwone jak trzeba coś zrobić z ekspresem, w sensie od kamień, wyczyść i tak dalej. Nie wiem. Miałem DeLonghi, potem Krups. Krupsa, jak wiecie, ja nie naprawiam. Od razu odpowiem, bo zawsze jak powiem, że nie naprawiam Krupsa, to jest milion pytań o to. Krupsa nie naprawiam, to jest decyzja biznesowa, bo Krupsy są czasochłonne w naprawie.
Na moment, kiedy zaprzestałem ich napraw, były bardzo awaryjne. Czy jest tak teraz, to nie wiem. Pewnie tak, bo wiem coś od innych. W trakcie naprawy Krupsa jestem w stanie naprawić trzy inne ekspresy. Decyzja biznesowa, nie doszukujcie się tutaj teorii spiskowych w tym, czemu ja nie naprawiam Krupsów. Nie da się naprawiać wszystkiego, słuchajcie, z pewnych rzeczy trzeba zrezygnować, a przypominam, że serwis ekspresów to biznes. Eee, Philips pięć czterysta jako opinia, mam dopiero tydzień, może jednak znajdę jakąś wadę w razie co. No na pewno znajdziesz, ale dopóki służy, jest na gwarancji, to nic, tylko lać wodę, pić kawę i dbać. Pamiętajcie, dbajcie o te ekspresy. Po pierwsze to pijecie, a ja wiecie, jak oglądacie na bieżąco, wiecie co w nich znajdowałem. Wczoraj czy przedwczoraj był świetny post na Facebooku któregoś z was, jak tam sobie coś łaziło tak <laughs> w ekspresie. Tylko i wyłącznie Jura. Jura, stan umysłu, wszyscy wiemy, chociaż to są bardzo dobre ekspresy. Ciągle jest mi zarzucane, że ja hejtuję Jury. Nie, sam ją mam, słuchajcie. Natomiast hejtuję ludzi, którzy do mnie piszą, że tylko Jura, a reszta to gówno. Takich ludzi nie hejtuję, krytykuję, bo to bzdura. A ekspresy Siemens, mówię w polecajkach, bardzo często też są pytania o rzeczy, które są w filmie, na które zadajecie bardzo często też, niektórzy, na szczęście niewielu, pytania o, na które odpowiedzi są w filmie. Wystarczy obejrzeć ze zrozumieniem, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, tutaj gdzieś chciałem dotrzeć do jakiegoś pocisku też po mnie. Ja kupiłem Miele, Miele nie znam ekspresów, słyszałem, że są drogie. Saeco Xelsis cudowny jest, nie zamienię na żaden inny. Superolu, niech ci służy jak najdłużej, ma swoje bolączki oczywiście, ale to każdy ma, słuchajcie, każdy ekspres ma swoje bolączki. No i tak dalej, i tak dalej, słuchajcie. Dobra, reasumując, grupa na Facebooku, tam prosimy o pomoc. Nie piszcie do mnie na privie, bo ja nie jestem w stanie nawet wam odpowiadać. Discord, dostęp płatny, dostęp za wsparcie kanału na YouTubie. Tam udzielamy porad, można, mogę nawet, wiecie, coś pokazać. Pewne rzeczy tam pojawiam się też na żywo i to dosyć często. Jest grono ludzi już ze czterdzieści osób. Robimy sobie wspólne imprezy, nasiadówy, rozmawiamy o serwisie, rozmawiamy o komentarzach na YouTubie. Fajne, fajne miejsce. Polecam. Yy, sociale. Instagram, Facebook, TikTok, który macie na ekranie cały czas. Zapraszam. Linki w opisie. Tu może też się właśnie pojawią. Pojawiają nawet. Yy... Czy coś jeszcze? Kawa. Mówiłem o kawie. Zapraszam do zamówień. Kawa małpa coffee doctor kropka p l. Napisz, chcę kawę, odpiszę Ci wszystko co i jak. Nie ma sklepu, nie sprzedaję na Allegro, tylko i wyłącznie na zamówienie. Wynika to z tego, że ta kawa jest wypalana na zamówienie dla Was. Świeżość, świeżość i jakość. Yy. No i jeśli mogę Was prosić, hashtag sagę pod filmem, nawet w komentarzu tam piszecie, tak Kofik masz rację, tak Kofik pieprzysz głupoty, ale napisz hashtag sagę, niech Sagę zauważy te filmy, bo pewnie byście chcieli zobaczyć test takiego ekspresu, test, prezentację, ja to nazywam prezentacja, do testów potrzebowałbym ciśnieniomierzy, decybelomierzy, czy jak to się tam nazywa, Na razie jeszcze nie jestem przygotowany na takie sensowne testy konkretne, więc robimy prezentację, mówimy o wadach, mówimy o zaletach, o wykonaniu. Takie jak filmy, jak był tydzień temu o Nivonie Cube. Dobra, zamęczyłem Was? No to super. To miłej soboty Państwu życzę. Zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Za chwilę przypominam ranking ekspresów pod tytułem Cena nie gra roli i ranking jakichś najtańszych ekspresów, tak żeby zacząć przygodę kawową i kolbówek. Przypominam, za tydzień w sobotę, jak nic nie wybuchnie, Nivona osiem jeden seria, czyli ta z nowym zaparzaczem bez brudzącego zaworu drenażu. Tyle. Sub, łapka, komentarz, hashtag sagę. Zapraszam do kolejnych materiałów. Widzimy się wkrótce. Mówił do Was Bartek. Trzymajcie się. Cześć!